Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, papryczek się robi coraz więcej na krzaczkach. Tak samo tutaj już powoli od ciężaru tych papryk krzaczek się zaczyna przewracać. Więc za niedługo będę musiał wziąć tutaj, powbijać jakieś bambusowe patyki. Tak jak tutaj, czy tutaj, czy gdzieś tam. Ogólnie miał, miałem w planach zrobić dzisiaj inny filmik. Bardziej się skupić na pomidorkach, bo widzicie, widzicie co tutaj się dzieje. Tu już jest bardzo dużo czerwonych, które są już bardzo dojrzałe. Trzeba je pozrywać, żeby następne mogły dochodzić. A jak tutaj można zaobserwować, już na drugim piętrze pomidorki też już są przebarwione. Są jeszcze zielone, ale już się zaczynają, więc jak tylko zerwę te wszystkie pomidory, które są na, na tych pierwszych piętrach, to automatycznie się zaczną wybarwiać te, które są tutaj. Jak to wygląda. No i ogólnie miałem plan taki, żeby zrobić filmik z przecieru pomidorowego, zrobienia przecieru pomidorowego, jak w tamtym roku, ale stało się coś takiego, <clears throat> czego się nie spodziewałem, dlatego że wróciłem z pracy o godzinie szesnastej i zrobiłem sobie herbatkę, włączyłem sobie telewizor na chwilę. O, te są bardzo ładne, na pewno będą bardzo smaczne. No, już są pięknie dojrzałe. No i zrobiłem sobie herbatkę, usiadłem sobie przed telewizor. No i kosmici mnie porwali. Jest teraz godzina dziewiętnasta trzydzieści. Jakieś pół godziny temu, w takiej samej pozycji jak siedziałem, musieli mnie oddać, tylko herbata zrobiła się zimna. Nie wiem, taki dzień dzisiaj. Na co dzień jestem super bohaterem, ale dzisiaj jakoś tak na dwadzieścia procent mocy. Ładnie te pomidorki wyglądają, co nie? Tutaj jaki jest ładny.
A co tutaj? Jak tutaj mój wielkolud wygląda? Bardzo ładnie. Jutro będzie do zerwania. Jutro nakręcę filmik <clears throat> z zrobienia przecieru. Najpierw te wszystkie pomidory pójdą do... O, ja nie mogę. To to jest tylko taki jeden. Myślałem, że są dwa. O, z dołu to spróbuję nakręcić. Widać coś? O, mam nadzieję, że było widać. A ogólnie dzień się zaczął tak dziwnie, że obudziłem się piorunem, który gdzieś niedaleko mojego domu wylądował. No i wstałem na równe nogi, a później był tylko deszcz i padało. Później jeszcze był deszcz, a później jeszcze trochę padało. Na chwilę się przejaśniło, a później znowu był deszcz. No i teraz tak, żeby nie zanudzać, bo co tu się może zmienić od ostatniego czasu? No zmieniło się to, że bardziej się wybarwiły te pomidorki, ale teraz przejdźmy do czegoś konkretnego, co na pewno zainteresuje niejedną osobę. Pokażę wam coś takiego. Zgadnijcie, co to jest. Macie trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Widzę, że bardzo dużo ludzi zgadło. A teraz dla tych, którzy nie zgadli. Chwila, tylko zamknę to. Pokażę wam, co to jest. Dostałem od sąsiada coś takiego. Już jakieś pomysły? Dobra, to opowiem dalej. Są to kratki, które są w ulu. Sąsiad ma pasiekę, ma kilka właśnie takich, takich uli i ta kratka, z tego co mi tłumaczył, służy do tego, żeby królowa nie przeszła na, nie wyszła po prostu z gniazda. A to, co tutaj jest te brązowe, to jest propolis. I to jest coś takiego, co pszczoły stosują do leczenia siebie. Smarują tym propolis wejście do, do ula. To akurat białe, to, to jest kit.
Ale to, te brązowe, to jest właśnie te propolis. Osy się leczą właśnie w taki sposób. Mam zamiar wziąć i to, co widzieliście w tym pojemniku, plus to, co tutaj jest, ściągnąć. Te białe nie będę, nie będę ruszać, będę to usuwać. Ale to, co już jest takie brązowe, w ogóle to wszystko pójdzie na wywar. I teraz tak, zaleję to wszystko spirytusem i trzeba będzie wziąć i odczekać trochę, żeby to się wszystko rozpuściło. Później jest tak, że trzeba to wziąć i przecedzić przez, przez jakieś drobne sitko, żeby pozbyć się tych części stałych, chociaż mam nadzieję, że się wszystko rozpuści. Na razie tutaj położę. No i później dozowanie tego <clears throat> jest takie, że wlewa się troszeczkę wody do kieliszka, powiedzmy, nie wiem, trzydziestki. Dosłownie kapkę wody. O, jak to ładnie wygląda. A co mi tu kapło? Tu się woda skrapla z góry. Wilgoć. Już myślałem, że tu gdzieś dziura jest. Dobra. O, mi kapło po ręce. No i później jest tak, że wlewa się troszeczkę wody i od, z tego co czytałem, od pięciu do powiedzmy dwudziestu kropel dozowanie tego jest. Najlepiej sobie na ten temat posłuchać na internecie kogoś mądrzejszego ode mnie, bo moja wiedza na ten temat jest tylko taka, że wiem o tym, że to jest bardzo dobre lekarstwo i zamierzam sobie coś takiego dozować właśnie w kropelkach na żołądek, dlatego że zdarza mi się mieć problemy właśnie z jakieś tam gastryczne. A jak znajomy mi załatwił taką buteleczkę dwadzieścia mililitrów, starczyło mi to na, naprawdę bardzo długo, a czułem się potem naprawdę wyśmienicie i to chyba jakoś, nie wiem, nie pamiętam teraz, czy dwa razy dziennie, chyba dwa razy dziennie sobie to dozowałem co dwanaście godzin i bardzo dużo rzeczy yy, mi przeszło. Podobno też tak samo z tego maści robią, ale ja się z takim czymś nie będę bawić. Yy, co jeszcze chciałem powiedzieć? A, trochę pada, ale pokażę wam jeszcze moją terakotową armię, która stoi tam i się wzmacnia, bo tu jest tak, że te papryki, które, czy te krzaczki papryków, papryki, które pracują na wietrze, to ta łodyga się wzmacnia i dzięki temu robi się dużo, dużo szersza, tak jak to wspominałem na wcześniejszych filmikach. Robi się takie, z, z, takie, nie pamiętam jak to się dokładnie nazywa. Na, na pewno napiszecie w komentarzach, albo ja sobie przypomnę i później powiem. O, od razu te wilki trzeba urwać. Tu się jakiś karłowaty w ogóle zrobił i nie wiem, co się z nim dzieje. <clears throat> Stoi w miejscu. A, a wszystkie, patrzcie, jak wyglądają tak dla porównania. To jest jedna trzecia tych wszystkich innych krzaczków. On takie zdrewniałe się robi po prostu. O, tutaj na samym dole, widzicie? Wzmacnia się łodyga, a tu gdzie jest jeszcze świeżutka, nie ma, nie potrzebuje właśnie takiej mocy, no to jest, jest zielona. Te krzaki, które są w wiadrach, to już te, te takie pręgi twarde już są mniej więcej gdzieś, no dużo więcej, gdzieś tam powiedzmy do, do dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Idziemy zobaczyć. Trochę zmoknę, ale czego się nie robi dla sławy i dla widzów. A nie pada aż tak. Przez to, że w foliaku byłem, to było to słychać bardzo mocno, bo to się odbija od całej powierzchni. A tutaj tak naprawdę to tylko kropi. To mi wygląda na Karolinę. Albo może być to coś innego. Właśnie to jest najgorsze to, że nie popodpisywałem tych, tych wiader tutaj wcale. No i się okaże po paprykach, które wyjdą. I później trzeba będzie porównywać to do, do innych. A tutaj jest świetnie. Naprawdę jest dużo papryk. O. Najpiękniejszy moment przebarwienia, który mi się najbardziej podoba. Jak papryka się zaczyna z zielonego właśnie przebarwiać na te inne kolory. Zobaczcie, tutaj jeszcze, tutaj jest mniej światła. <clears throat> Właśnie muszę te wszystkie wiadra poodwracać. O. Zobaczcie, to jest, tu było mniej światła. O, i ta papryka jeszcze jest taka jasno-zielona. A tutaj już jest właśnie Taki fajny, fajny kolor. Na pewno kamera tego nie odda. No tutaj też jeszcze rośnie sobie papryczka. Jeszcze na razie nie myśli o żadnych kwiatkach, żadnych owocach. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony no już powoli lipiec się kończy. No i tutaj też powoli się zaczyna coś dziać. A to jest ten bonsai. <clears throat> No tutaj też się ładnie już papryczki zaczynają robić. Tutaj jest już ładna. Tutaj też są jakieś takie, ale widać, że na razie kwiatki. Oj. Tutaj jest też tak samo jedna. Tak, muszę wziąć i ten i poodwracać to, widzicie? Aż się liść wykręcił od słońca. A co tutaj z tym drzewkiem? To jest przezimowany krzaczek, z którym ja mam od samego początku problem. Dlatego, że jest dużo kwiatów i wszystkie spadają. Patrzcie to. O. Poszedł jeden, ale to jeszcze nie jest aż tak źle. Więc jest papryczka, tylko ciekawe, czy to przeżyje. Bo tu było od samego początku full kwiatów. O, zobaczcie to, widzicie? Te wszystkie miejsca, one były obklejone po prostu kwiatami. Tak samo tutaj. I wszystko zleciało. Zobaczymy, czy coś w ogóle tutaj wypuści, no bo to strasznie dziwnie wygląda. Zobaczcie. A nie, ten się trzyma, ale to jakoś dziwnie. Dobra, tutaj mamy habanero. <clears throat> One się jakoś wybarwiają tak dziwnie, jakby miały za mało światła. Hmm. No to chyba będę musiał je wziąć i schować wszystkie do foliaka. Niech dostaną trochę więcej temperatury. Nieźle. Trochę się zbiera. A właśnie, to jest umorok. Jaka ładna. Ha.
I tutaj jeszcze jest jakaś duża, troszeczkę za mało ziemi tutaj jest. Ale to już trudno, myślałem, że trochę wyżej wypuści. Bo widzicie, jaki tutaj badyl jest. No i tutaj z tego badyla po prostu to powyrastało. Myślałem, że te wszystkie dolne po, pourywam, ale później stwierdziłem, że te krzaczki, które są przezimowane, to ich nie ruszam. Niech natura robi swoje. I patrzcie, tutaj też jeszcze jedna jest. I tutaj gdzieś w środku widziałem, o właśnie. Fajnie, deszczyk popadał. Nawodni to wszystko. Całą ziemię. O, jakie ładne habanero. Śliczne. Takie prawdziwe. Takie, jakie powinno być. <clears throat> A tutaj co się kryje? Dwa habanero i tu jeszcze jakieś. O, też ładnie to wygląda. No i co tu się dzieje? Wszystkie papryki do wywalenia. Widzicie to? Nawet ta, która to jest na górze. Już nie ma sensu tego trzymać. Napiszcie mi w komentarzach, czemu, czego brakuje tej roślince. Ostatnio miałem sprawdzić, ale kurczę, nie miałem, nie miałem czasu. Ostatnio myśmy e, kupili do, do firmy <clears throat> nową maszynę. Wrzuciłem to też tak samo na kanał. E, tak fajny film możecie sobie zobaczyć w ogóle, bo ja jestem zajarany nowym sprzętem, który, który mamy. E, I, i tu jest tak, że o, tutaj tylko kwiatki. I w firmie robimy koszulki z nadrukiem. O, jaka ładna. I jak ta maszyna u nas stanęła, to priorytet było nauczyć się tego wszystkiego. Obsługi ogólnie maszyny.
O, tutaj jaka ładna. Już się powoli to zaczyna wybarwiać na czarno. No i nie było czasu właśnie sprawdzić, co dla tego krzaczka brakuje. Tutaj coś zaczęło zjadać listek. Aj, robale. No i tutaj też są dwa ostatnie krzaczki. Bardzo ładnie. Muszę poszperać w internecie albo gdzieś na grupach, co trzeba dać dla tej papryki, żeby nie działo się coś takiego. Na samym początku myślałem, że to za dużo wilgoci, ale gdzie to ona była? Tu. Co to jest? Jelokia. Niedobrze, niedobrze. Już się zaczyna w tym miejscu. I najgorsze jest to, że później ta cała papryka, ona w środku też miejscami jest czarna. Tutaj też tak samo widać od góry. Dobra, ostatnia rzecz. Patrzcie, jak wygląda terakotowa armia. No i to jest ostatnie miejsce, gdzie jest najwięcej słońca. Dlatego sobie postawiłem to, te wszystkie wiaderka w tym miejscu, no ale będę musiał je wziąć i przetransportować do foliaka, ale tu jest tak, że no, najpierw muszę wziąć i obrać te wszystkie pomidory, żeby nie robić sobie pod nogami e, niepotrzebnych przeszkód, a później dopiero wylądują w foliaku. Dobra, pokażę wam jeszcze cukinię. Moje cukinie. O, trochę za dużo, ale z tego dzisiaj będę robić coś smacznego. I teraz tak, tutaj jeszcze jest jedna. Ona będzie użyta za kilka dni, dwa, trzy, może cztery, na zrobienie mojego pierwszego sosiku. Ale najpierw muszę zrobić przeciery. I tak stwierdziłem, że będę wszystko robić na, na przecierach i później po prostu będzie receptura, tak żeby cały czas mieć dostępne sosiki, nawet zimą.
O, tutaj jest tak słabiutko, ale tu jest bardzo mało słońca. No i blisko jest coś takiego. No i orzech od sąsiada. Dobra, to zabieram ze sobą. A was będę już żegnać. Trzymajcie się i do następnego. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania. Bardzo będę szczęśliwy z tego powodu. No i tyle. Trzymajcie się, pa.